No już jestem na ulicy Roosevelta, bardzo niedaleko stadionu. Na każdym słupie wiszą tutaj flagi Górnika Zabrze. Widać, że kibice tego klubu są bardzo oddani i angażują się w promocję. No jest dosłownie 15 minut do meczu. Jestem spóźniony, zawsze lubię być wcześniej, no ale dzisiaj grałem swój mecz. No i dlatego jestem tak późno. No i tak się dzisiaj prezentuje Zabrze Arena. Fajnie, że jeszcze nie jest ciemno, możemy dużo więcej widzieć.
Zaśpiewajmy razem! Górniku jesteśmy z tobą! Nie opuścimy cię, nigdy cię nie zdradzimy, bo my kochamy cię. Górniku, jesteśmy z tobą! Nie opuścimy cię, nigdy cię nie zdradzimy, bo my kochamy cię.
Zawodników 10 zwycięstw, 9 remisów, 4 porażki.
Wpisał się piłkarz oznaczony numerem 81 Matusz! Matusz! Ahoj Patryk! Górnik Zabrze, Motor Lublin 3-0! Jedziemy!
Grający z numerem 30 Osman! Grę w dzisiejszym spotkaniu Lukasowi Podolskiemu. Uldi, strzelec pierwszej bramki w tym spotkaniu, opuszcza plac gry. Zabrze Motor Lublin 4-0, fantastyczne zwycięstwo biało-niebiesko-czerwonych. Dziękuję wszystkim za obecność, za fantastyczny doping i wsparcie.
No i ostatecznie Górnik wygrał 4-0, a mógł wygrać przynajmniej z 8. A dodatkowo bramkarz obronił dwa rzuty karne kapitana Motoru Piotra Ceglarza. No to było świetne widowisko i cieszę się, że wyrwałem się z domu, żeby je zobaczyć. Tak czy inaczej gospodarze na pewno świętują dzisiaj, bo wynik 4-0 z solidnym Motorem na pewno jest niespodzianką. No a ja się cieszę, że po swoim meczu zebrałem się i jednak pojechałem na ten mecz, bo to było coś niesamowitego, żeby zobaczyć tak fajnie ofensywnie grający zespół.